Anna Więckiewicz, witam w serwisie informacyjnym. W dzisiejszym odcinku między innymi młodzieżowy obóz drużyn pożarniczych w Skrzyni, baseny na Piekiełkach oficjalnie otwarte, tytuł rowerowej stolicy Polski przyznany. dwudziestego ósmego czerwca nad jeziorem Słone w Skrzyni rozpoczął się dwudziesty czwarty już młodzieżowy obóz drużyn pożarniczych. Uczestniczy w nim ponad dwieście dzieci z całego powiatu starogardzkiego. Jego organizatorem jest Starogardzka Ochotnicza Straż Pożarna. Uczestników letniego wypoczynku odwiedzili prezydent miasta Janusz Stankowiak ze swoimi zastępcami Maciejem Kalinowskim i Tadeuszem Błęckim. W minionym tygodniu prezydent Starogardu oddał w ręce mieszkańców piaszczyste boisko do uprawiania sportów plażowych i naturalny plac zabaw dla dzieci. Decyzją Rady Miasta boisku nadano imię Macieja Olszewskiego, znakomitego siatkarza ze Starogardu Gdańskiego, który zginął tragiczną śmiercią dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące pierwszego roku. Upamiętniającą starogardzkiego siatkarza tablicę odsłonił ojciec Macieja Zbigniew Olszewski. Wśród zaproszonych gości znaleźli się między innymi przedstawiciele władz państwowych, senator Ryszard Świlski oraz poseł na Sejm R P Kazimierz Smoliński.
No jestem niezwykle dumny, ale myślę, że Maciej na to całkowicie zasłużył. Tutaj kiedyś w tym miejscu myśmy pobudowali z S K S i już nie wiem, kto był tam sponsorem jeszcze, pobudowali dwa boiska. Zresztą tutaj odbyły się, odbył się w rocznicę śmierci Macieja Puchar Polski. Wie pani, no taki obiekt to myślę, że jak młodzież zobaczy ten obiekt, to chętnie będzie tutaj przychodziła, trenowała i tak dalej. Niekoniecznie każdy musi zostać zawodowcem. Myślę, że tutaj będą również organizowane turnieje dla, dla weteranów, dla starszych.
No cieszę się, że tak piękny obiekt powstał dzięki wsparciu rządowemu. Kolejny obiekt, który służy mieszkańcom Starogardu, ale myślę, że nie tylko. Po basenach teraz piękne boiska plażowe upamiętniające wspaniałego sportowca pochodzącego ze Starogardu, reprezentanta Polski.
Cieszę się, że mam taką możliwość, satysfakcję otwarcia dzisiaj takiego kompleksu boisk do sportów plażowych, gdzie nie tylko będzie można grać w piłkę siatkową, ale również w ręczną się okazuje, że na piasku można grać i piłkę nożną. Mam nadzieję, że skorzystają z tego nie tylko najmłodsi mieszkańcy naszego miasta, ale również nieco starsi.
Czerwcowa rywalizacja o Puchar Rowerowej Stolicy Polski dobiegła końca. Dzięki zaangażowaniu pasjonatów dwóch kółek Starogard zajął dwunaste miejsce na sześćdziesiąt dwa miasta, które przystąpiły w tym roku do zabawy. Już niebawem poznamy najlepszych, którzy wykręcili najwięcej kilometrów dla Starogardu. Rowerową stolicą Polski została w tym roku Biała Podlaska.
W drugiej części serwisu zapowiedzi wydarzeń w naszym mieście. Starogardzkie Centrum Kultury czternastego lipca o godzinie dziewiętnastej w sali Sokół organizuje premierowy pokaz filmu dokumentalnego pod tytułem Z pamiętników Aleksandra Fogla Krzyżacy. Podczas premiery dokumentu filmowego w Starogardzie Gdańskim odbędzie się spotkanie ze Sławomirem Malinowskim, autorem scenariusza, reżyserem oraz Tomaszem Foglem, synem Aleksandra Fogla. Wstęp wolny. Starogardzkie Centrum Kultury zaprasza na cykl koncertów do Parku Nowe Oblicze. Koncertowe wieczory organizowane w ramach sceny letniej S C K odbywają się w lipcowe niedzielne wieczory. W najbliższą niedzielę o dziewiętnastej wystąpi Akord Kociewie z akordeonem w roli głównej. Usłyszycie także włoskie brzmienia. Giuseppe Sestito swoim głosem, gitarą i pasją do muzyki zabierze publiczność w muzyczną podróż, podróż przez jazz, swing i popowe klasyki. Dyrektor Muzeum Ziemi Kociewskiej Mariusz Brodnicki zaprasza do udziału w otwarciu wystawy pod tytułem Leszek Baczkowski, rzeźbiarz z Kociewia. Odbędzie się siódmego lipca o godzinie siedemnastej w głównym budynku muzeum przy ulicy Bocznej dwa. Lato w mieście trwa. Starogardzkie Centrum Kultury, Ośrodek Sportu i Rekreacji, Biblioteka Miejska oraz Muzeum Ziemi Kociewskiej przygotowało dla dzieci i młodzieży wiele artystycznych, naukowych, a także sportowych atrakcji. Zachęcamy do zapoznania się ze szczegółami na plakacie. Informacje sportowe. dwudziestego czwartego czerwca na boisku P S P jeden po raz piąty odbył się Laser Run dwa tysiące dwadzieścia trzy, czyli sportowe zmagania w bieganiu i strzelaniu. U K S ósemka przygotowała dwie trasy biegowe na sto pięćdziesiąt i trzysta metrów oraz strzelnicę z dziesięcioma stanowiskami strzeleckimi. W wydarzeniu udział wzięło około sześćdziesięciu zawodników z Elbląga, Torunia, Gdańska, Gdyni, Malborka, Korzeniewa, Płocka i Zblewa. Nie zabrakło reprezentantów naszego miasta, w tym członków U K S ósemka. Wydarzenie współfinansowane było przez Gminę Miejską Starogard Gdański. W miniony piątek trzydziestego czerwca starogardzianka Anna Knobel brała udział w trzeciej edycji Igrzysk Europejskich organizowanych w tym roku w Polsce. Należąca do klubu sportowego Beniaminek zero trzy Probe sekcja kickboxingu zawodniczka walczyła z uczestniczką z Bułgarii. Niestety naszej kickbokserce nie udało się wejść do strefy medalowej, mimo tego gratulujemy obecności na tak prestiżowej imprezie. Dziś to wszystko, dziękuję i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.